Moja prosta historia na dzień dzisiejszy. Warzywa na patelnię po wiejsku. Zatem zabieram się za młodą kapustę. Tą kapustę wrzucę za chwilę na patelnię. Kroję ją w dosyć takie odważne, grube kawałki. Sól, no bo rzecz normalna, czarnego pieprzu. Jak widać na załączonym obrazku, kapusta nam już delikatnie zmiękła. To znaczy, że to jest ten moment, że mogę wrzucić co? Warzywa na patelnię po wiejsku i widzę plasterki ziemniaków, marchewka, cebula, pieczarki i boczuś. Dobra, no to bach na patelnię. Hopa, hopa, hopa. Sól, pieprz i mielony kminek. Dolewam dobrej śmietanki trzydziestosześcioprocentowej. Chrzanu tartego. Będzie ostro. Przyznam wam się, byłem w górach i kupiłem sobie od Józka pachnącego oscypka. I teraz takie plastry umieszczam na naszych warzywach. Zawsze się staram, żeby moja kuchnia była prostą kuchnią, a proste historie to moje historie.